Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Tower of Fantasy w serii o tym samym tytule i zacznijmy od tego, że był stream wczoraj, przedwczoraj z waszej perspektywy. Stream, na którym było wreszcie rolowanie i powpadały mi te postacie, w ogóle magia streama, ludzie, dotknęła mnie po raz drugi. Ostatnio, kiedy rolowałem w Genshinie, to była magia streama dwie piątki na jednej dziesiątce, na jednym tempulu. A tym razem poleciała mi Nemesis, co prawda poleciała mi na Hard Pity, tak bardzo na Hard Pity jak się da, bo nie dostałem z tego banera nic złotego wcześniej, czyli poleciała mi Nemesis. Nemesis na szczęście, ale na ostatnim możliwym rolku, a oprócz tego poleciała mi pierwsza moja złota postać, King, bodajże, jeżeli nic nie pokręciłem na tych fioletowych rolkach, znaczy się czarnych, ale dlatego, że są zielone, to są jeszcze fioletowe. Więc było awesome, wreszcie mam z czego składać drużynę i mogę kminić, kogo tam sobie dobrać do zestawienia. Mam kogoś, kto rozwala tarczę, nareszcie King, co prawda wolałem tą babkę z tym hula hopem całym, czy co ona tam ma, nie wiem, nie jestem zainteresowany, nie wiem, co mi sprzedają, ale no King może być. Nie przepadam za postacią, nie przemawia do mnie tak samo jak Diluc w Genshinie do mnie nie przemawia, co nie zmienia faktu, że jego kosa jest po prostu awesome. Więc mam tą kosę, wreszcie mogę się tym nacieszyć, co więcej mam te latające cuśki od Nemesis i mogę przygarnąć, pobiegać tą postacią, która przyznam się wam, że podoba mi się bardzo ze wszystkich postaci w grze. Nemesis podoba mi się prawie najbardziej zaraz po tej Meiling, czy jak ona tam ma, czyli tej pseudo-ninja, którą cały czas biegam. Żeby nie było, jedna ze słabszych postaci w grze i Wizu nią biega. I prawdopodobnie będzie nią biegał bardzo, bardzo, bardzo długo, chyba że dodadzą ten rodzaj stroju i ninja dla normalnej postaci, którą tworzymy, to wtedy przebuduję sobie wygląd swojej własnej bohaterki. Tak jakoś wyszło, że bohaterką gram, ale na streamie było awesome, jesteście fantastyczni i nie spodziewałem się tak mocnych trafień i na streamie poruszaliśmy jedną kwestię, która powinna się była pojawić na ostatnim odcinku, czyli wyniki konkursu, bo tego dnia, co poszedł odcinek, to w nim nagrywanym wcześniej jeszcze nie było wyników, ale już były na streamie, bo z osobą, która wygrała, a mianowicie Boomberry, skontaktowałem się w międzyczasie i nagroda, z tego co wiem, już tam dotarła. Mam nadzieję, że nagroda dobrze służy, a my zobaczmy, co było w zgłoszeniach, bo niektóre były fantastyczne i jest to Shirley bodajże od Moonarty. Przecudna, przesłodka, uwielbiam twoją stylówkę, jest mega! Nie to, że propsuję czy coś, ale chodzę z takim gadżetem po ulicy, więc mam słabość totalnie. Oprócz tego ta przecudna Ene od Hinia Eirin jest cudna i ten różowy lisi ogonek jest fantastyczna, dziękuję ci za to zgłoszenie, jest piękne. Raiden A i Nemesis też bardzo fajna, też bardzo ładna, podoba mi się wklejenie tych lisków do tych jej gunów. Super pomysł. Just saying i Nemesis i Mini Shirley w klatce, co prawda, jako liski. Prawdopodobnie jest tu jakiś spoiler, którego jeszcze nie jestem w stanie wyłapać. Haha, nie dotarłem za daleko w fabule. I Keteru i Tsubasa, lisia lodowa łuczniczka, ta stylówka też jest fantastyczna, jest piękna, że też nie mogę każdemu dać nagrody.
Nie jestem w stanie. Głupolek oraz Samir wraz z towarzyszem i z lisim ogonkiem są ołóweczki. Jak wiecie, ja jestem fanem ołówków, więc jak najbardziej propsuję. Cudowna praca, dziękuję za to zgłoszenie. Macie Kidechi i Shirley w fenkowej wersji. Tutaj Kidechi też podsła, za momencik niżej będzie rewka, która została użyta do popełnienia tej pracy, ale sama praca jest awesome! Dziękuję! I tutaj ta spineczka z liskiem zamiast standardowej. Myśleliście, że nie zauważę, a zauważyłem. Loktuma, dobra, lecimy z Kingiem, on chyba woli nie być liskiem, no dobra, zapłacisz za to, zdejmij to. I macie wersję bez tekstu również, ale z okularami, okulary są. Dotarliśmy do Lille oraz Meryl z ogonkiem. Jak nie jestem fanem Meryl, to jest chyba moja najmniej ulubiona postać. Tak, ten art jest fantastyczny, te neonowe łóżka jest mega i podoba mi się bardzo. Serduszko. Baizu Secia Shiro dostała kolaba z Genshinem. Powiem wam, że to bardzo genshinowe, że czuć tutaj ten vibe Genshina, te kolory, to połączenie, ja po prostu tego Xiao widzę, ale jest idealnie. Poza tym oczywiście mamy Pepper od Alternator 2000. No i numer 1 w naszym konkursie, czyli Boomberry wraz z Nemesis, wraz z puchatym ogonkiem. Ten puchaty ogonek jest mega, macie tutaj jeszcze na zbliżeniu. Percenea oraz Lisa Nemesis w alternatywnym stroju z lisim ogonkiem. Przepiękne połączenie, podoba mi się bardzo, zresztą Nemesis w alternatywnym stroju marzy mi się po nocach również. Alexandris Ayo Crow, a może raczej Cuervo z lisim ogonem, fantastyczny. Meicia i Nemesis. Lisi ogonek oczywiście jest, budynki w tle, bardzo fajna praca, ładny digital, podoba mi się to, co widzę. A tu już Xanax, tu moja praca, mam nadzieję, że nie jest spóźniona, jest niespóźniona, jest fantastyczna, bardzo mi się podoba ta stylówka, nawiązuje do kilku starszych anime, które oglądałem. Tak! A tutaj nawet na pełnym przybliżeniu. Oprócz tego Aiko-chan z Kingiem, z lisim ogonem i z kosą, kosa być musi. Jagoda z kolejnym podejściem do Nemesis. Przypomniały mi się czasy szkolne, kiedy w zeszytach nawet specjalnie kupowałem zeszyty bez linii, bez kratek, żeby na takim czystym papierze móc rysować, kiedy nauczyciel albo nauczycielka nie patrzy. Było, robiło się to. Kala, jako że czas nagli, wstawiam już lekko teraz nieskończoną Lin Lin, która jeszcze u nas nie wyszła, ale jestem zakochana w jej gameplayu. Lin to jest ta z wachlarzami, tak, to jest ta z wachlarzami, to jest ta, która podobno ma mieć zbliżony gameplay do tego, czym oryginalnie miał być Scaramouche, więc awesome! Bardzo ładna praca, tylko anime totalnie stylówka. Oprócz tego mamy Laurę, a więc też dorzucam się z lisią Tsubasą. Śliczniutka jest, piękna, bardzo mi się podoba. Azji przedstawiam Zero, który musi przeczekać deszcz, bo nie chce ogonka rosuszy zmoczyć. Biedny Zero. Mipi, mechalisek z kabelkowym ogonkiem. Ten pomysł na kabelkowy ogonek podoba mi się bardzo, bardzo, bardzo. Resavi, liskowa Meryl jako chibi, bardzo ładna, bardzo chibi postać, jestem fanem chibisków. Podoba mi się całe to zestawienie, jeszcze ta korona lewitująca nad główką. Awesome! I zwiedzanie na dziś zamyka Ola oraz jej King z bardzo czerwonym ogonem. Przepiękna praca. Dziękuję, dziękuję wam za zgłoszenia. Niestety nie jestem w stanie obsypać nagrodami wszystkich, ale Boomberry pierwsze miejsce, nagroda, z tego co rozumiem, już dotarła. Prace są fantastyczne. Jestem zaszczycony, że robicie tak fajne rzeczy na konkursach u mnie. Jest naprawdę Mega! To jest fantastyczne uczucie, nigdy się nie spodziewałem takiej dawki energii, jak oglądam tyle ludzkiej pracy włożonej w coś, co jest w sumie zabawnym konkursem na parę minut, żeby tak jakoś pobudzić społeczność i mam wrażenie, że jesteście pobudzeni, jesteście fantastyczni. A mając to za sobą, chciałbym powiedzieć, że uwaga, kontrowersje i bullshity, bullshity i kontrowersje, jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej, bo co was zirytuje, to was zirytuje, więc po co tego słuchać? A dziś jest kilka ciekawych rzeczy, w sumie nawet nie irytujących bym powiedział. Pierwszą z nich jest fakt, że ludzie się pultają strasznie, że niektóre postacie wychodzące na nasze serwery są nerfione, że ta nadchodząca nowa, jak ona tam ma mieć Frigg, jest znerfiona względem tego, co jest na chińskich serwerach, po czym piszecie mi coś, o czym ja całkowicie zapomniałem, że nasze serwery są prostsze, u nas content jest łatwiejszy do przeturlania się, co z drugiej strony mnie nie zachwyca, bo ja lubię, jak content jest wymagający troszkę. Fajnie by było, gdybym miał jeszcze czas przygotować się i zawalczyć z tym contentem, a nie robić wszystko na ostatnią chwilę. Co nie zmienia faktu, że wymagający content z mojej perspektywy jest na propsie. Nie mega trudny, nie upierdliwy, ale wymagający. Jako że u nas Tower of Fantasy jest troszkę mniej wymagający niż w Chinach, to też nic dziwnego, że postacie są znerfione, bo inaczej byśmy się po tym kontencie turlali. I niektórzy mają z tym problem, bo jak złapać ten balans i czy faktycznie znerfiona, nadchodząca niedługo Frigg nie będzie słabsza względem naszych serwerów niż jest chińska wersja względem chińskich serwerów. Jak to analizować? Jakimi kryteriami to oceniać? Ja nie wiem, warto pamiętać o tym, że u nas jest prościej, stąd też są nerfy. Z drugiej strony wydaje mi się, że zabrali coś z jej funkcjonalności, co sprawia, że nasza Frigg nie będzie tą Frigg słabszą, co jest na Chiny, tylko będzie troszkę pozbawioną opcji. Ale to jest moje wrażenie, zobaczymy w praktyce, jak to będzie działało. Jeśli będzie tak działało, jak zapowiadają, bo to oczywiście wszystko się może zmienić, wszystko się jeszcze <laughs> może bardzo zmienić, bo do momentu wejścia na serwery live wszystko jest mobilne i niewyryte w kamieniu, a zresztą nie wiadomo, czy w przyszłości nie będzie buffów, nerfów postaci będących już na serwerach live, bo w końcu czemu by nie? To, że Genshin tego nie robi, nie oznacza, że inni tego nie robią. Wiadomo, dlaczego jest problematyczne robienie tego, ale da się to obejść. Przeskoczmy do drugiej rzeczy, którą dziś mamy w kontrowersjach, czyli event, ten event, który teraz trwa, który moim zdaniem jest... No nie podoba mi się to, nie podoba mi się, to jest gacha event i niektórzy twierdzą, że Hotta czy wydawca w tym momencie Tencent, Perfect World Beijing odsłonili karty i widać, że robią to dla hajsu, no bo w sumie dlaczego innego to robią? Przecież nie robią gry per publicum bono, to jest biznes, co nie zmienia faktu, że trzeba mieć balans. Pamiętam kilka świetnych gierek, które zapowiadały się fantastycznie, jak tylko wjechała monetyzacja, to od razu zabiła tę grę. Konkretnie myślę o Bombastic Brothers, fajna gierka, też elementy gacha, taki Metal Slug, tylko połączony z elementami MMO na smartfony. Bardzo dziwne połączenie, bardzo ciekawe połączenie z mojej strony. Ja byłem w grze zakochany, dopóki nie zobaczyłem pierwszego Battle Passa, gdzie wszystkie sensowne nagrody były za hajs, a te lepsze nagrody były za cięższy hajs, a za darmo było tylko takie a jakbyś coś płacił, to byś coś dostał, nie? I to było takie bardzo słabe, że było widać, że ci, którzy grają, Wypad, ci, którzy płacą, dostają nagrodę, a ci, którzy płacą dużo, mają dużo mocniejszy power niż reszta i to było z mojej strony bardzo zniechęcające i też przestałem wtedy grać w Bombastic Brothers, które między innymi dlatego później padło, nie dlatego, że ja przestałem grać, tylko dlatego, że ich własna monetyzacja ich zerżnęła. I tutaj jest podobny problem, co prawda skin jest do złapania, wyjątkowy skin, tym skinem będziemy się zachwycali, jak go ktoś będzie miał w przyszłości, ale mamy gacha event tymczasowy, który nie ma tych takich siatek ograniczających, które pozwoliłyby nam sobie z nim poradzić w sposób taki, może nie free to play, ale przynajmniej zaplanować, jak to można zrobić, a to jest bardzo, bardzo event pułapka, więc jak na pierwszy event, który mogli wrzucić, wybrali najgorszy możliwy model funkcjonowania eventu. Z mojej perspektywy Hotta strzeliło sobie tak bardzo w stopę, że jak ludzie narzekali na Genshina, na ich model gacha, na ich rolowanie i tutaj wchodzi Hotta z Tower of Fantasy, będzie lepiej. Nie jest lepiej, jest inaczej, ale wiecie, o co chodzi, było to szarpanie się. Tak tutaj pierwszy event, który wjeżdża, jest takim totalnie skokiem na hajs. Bardzo słabe, bardzo słabe z mojej strony i co ja wam mogę powiedzieć, nawet na to nie zwracam uwagi, jak dla mnie tego eventu nie ma, mogłoby go nie być, bo to tylko dzieli społeczność i no jest wciul słabe. Może troszkę więcej hajsu na tym chapnęli, ale z drugiej strony sporo osób w społeczności, która była tak na krawędzi, że gra im się podoba, ale nie wiedzą, ale może zostać, może nie, od tego się odbiło bardzo mocno i patrząc po komentarzach, które mi zostawiacie, wielu z was tutaj będących odbili się od tego eventu, więc to jest słabe. Mając to za sobą, chciałbym powiedzieć, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej, bo co się zobaczy, to się nie odzobaczy, co się usłyszy, to się nie odusłyszy. Pamiętajcie, żeby wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli. Mamy dzisiaj wrzucony na tapet teaser podwodnej mapy. To jest teaser, jeszcze nie zanurzamy się pod wodę, ale to jest to, co oficjalnie poszło na Chiny i muszę wam powiedzieć, że jako teaser wygląda awesome. Mamy też przecieki, które pokazują, co tam teoretycznie powinno na nas czekać, które zapraszam na Discorda. Oczywiście wkleić nie mogę, bo jeżeli łupnie mnie ktokolwiek czymkolwiek od innej strony, to się niestety już nie pozbieram, a ja wam mogę przedstawić tylko ten teaserek w tle lecący. Mam nadzieję, że wam się podoba to, co widzicie, bo będzie tego więcej. Oprócz tego mamy lecący krótki gameplay Annabelle od GameGaki oczywiście. Link na dole w przypiętym komentarzu i tutaj przypięty powinien być również. I jest to kolejna postać, która się zbliża. Wygląda bardzo fajnie i muszę wam powiedzieć, że znacznie bardziej niż ta postać zachwyca mnie to tło i to, co tam widzę. Jest awesome, ogólnie ta gra jest przecudna, jest przepiękna, no ale mamy krótki gameplay, to mamy krótki gameplay, więc można się pozachwycać, jest fajnie, jak najbardziej. I to już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc jestem zachwycony tym, że wciąż codziennie jak się loguję do Tower of Fantasy, mijam kogoś z Lisengardu albo z Lisengrodu na serwerach, bujacie się tam, jesteście awesome, dalej gracie, cieszy mnie to bardzo. Dajcie w ogóle znać, czy wciąż się dobrze bawicie, czy wróciliście do Genshina, czy porzuciliście Genshina, czy wbijacie już tylko tak lightowo pooglądać rzeczy nowe, które się zbliżają i ewentualnie pograć parę minut. Jaki model rozgrywki teraz przyjęliście? Ja na chwilę obecną dalej walczę z czasem, więc fabuła jest przede mną, ale zwiedzanie mniej lub bardziej już ogarnąłem przy wykorzystaniu kilku trików. Ja więc Dziękuję bardzo lisim magom, wasza magia jest potężna. Dziękuję lisim arcymagom, wasza magia jest arcypotężna. Dziękuję lisim Twitchernautom, lista odświeżona z wczoraj, teraz w tym momencie powinna się wyświetlać. Jesteście fantastyczni, dziękuję wam za wasze wsparcie. Jest ono nieocenione i bardzo dla mnie ważne. Więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych SSR-ek, które wam powpadają. Niech Boże RNG wam sprzyja, a my widzimy się przy najbliższej okazji, która najprawdopodobniej nadarzy się pojutrze albo po pojutrze. Gdzieś jakoś tak. Miłego do następnego i hej! A ja muszę sobie teraz złapać włosa, który mi się przykleił do mojej wykremowanej mordy i mnie łaskotał przez prawie całe nagranie. Ja nie mogłem go złapać, a teraz od razu po nagraniu udało się przy pierwszym podejściu. Jak to działa? Nie wiem.